Co ty o tym myślisz wszystkim, Jula? Fajnie.
Loda i zabawka.
Loda i zabawkę chcesz, tak? Mhm. A o kwiatach co myślisz?
Nic.
Nic nie myślisz o tych kwiatach? Nie są ładne? Nie! To są tulipanosy, takie wielkie, Jula.
To już jest rzeczywiście tulipanos.
No. No. Eee...
Halo, kurczak!
Oh. Ja jadę spełnić swoje marzenie o podróży do Normandii. I witamy, był Amsterdam, teraz jesteśmy niedaleko Amsterdamu, miejscowość Lisse i słynne Keukenhof, czyli tulipany, inne tam kwiatki. Zaraz zobaczymy jakie jeszcze. Podobno jest to pięknie, także zapraszamy na tego vloga, zobaczcie jak to wszystko wygląda.
Allora.
Ktoś śpi.
Popiu.
No i słuchajcie, podobno jest tutaj dużo do chodzenia, mamy mapkę, mamy wszystko i teraz powoli zwiedzamy to miejsce.
Come che sei?
Co za kwiaty?
Są tulipany wszystko, nie?
To są tulipany, no. Ale tam już nie chyba, nie? Czy też? Tam są narcyzy. To co to jest?
Tulipany chyba, nie?
Tulipan, okej. I zobaczcie, jakie tutaj rosną kwiaty. Coś nieprawdopodobnego. Na przykład tutaj macie czarnego tulipana. Idziemy dalej. Hello. Hello. Jak Julia, kwiatki ci się podobają? Fajne? Fajne.
To też nawet na tobie pierwsze wrażenie dobre.
No, nawet na mnie, powiem szczerze, ładne. Nietypowe takie kwiatki.
Mhm.
Bardzo fajne.
Popatrzcie z tej strony, jakie fioletowe tulipany. Coś niesamowitego. Kurde, braknie mi baterii dzisiaj, nie? Na pewno. Ale czad, patrz jaka fontanna. No patrzcie na to. Smok w tulipanach. Co to są za kwiaty? To jest? To są tulipany?
Mieszane, nie?
Nie, tulipan jakiś. Patrzcie na to, a tutaj mamy fontannę. No ale pięknie. Czekaj, Mysza. Tu oczywiście macie miejsca, w których można zjeść. I tak dalej, i tak dalej. Można też kupić tulipany, jak ktoś chce. A my idziemy zaraz e, dalej w głąb. No coś niesamowitego. To Julia, Julia ma zapalenie ucha, także dzisiaj nie jest w formie. No i oczywiście jak to z dzieckiem, wchodzimy do sklepu z pamiątkami. Ciekawe, co tu można kupić. Co Julia by chciała? Może chcielibyście krowę? Co tak Julia by chciała? A po coś takie coś, Juluś? A może coś lepszego, nie? No i wyszliśmy ze sklepu bez zabawek, bo Julia jest mądra i nie chce byle co już, nie?
No byle co nie chcę.
No. A to co to?
Słuchajcie, ogród jest przepiękny. Historia tego ogrodu jest bardzo długa, bo w tysiąc czterysetnym roku bodajże ta posiadłość należała do księżnej Holandii, Jakoby albo coś w tym stylu. E, później e, poproszony został jakiś architekt w tysiąc osiemset którymś tam roku o zaprojektowanie tego ogrodu. Dokładnych dat nie pamiętam, już czytałem to dokładnie wczoraj. W tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku grupa producentów i eksporterów cebulek kwiatów postanowiła zorganizować tutaj wielki pokaz kwiatów na otwartym powietrzu i od tamtego czasu jest to nazwane Keukenhof i corocznie rośnie tutaj miliony kwiatów i jest też parada kwiatów, która odbyła się wczoraj, myśmy na niej nie byli niestety, ale pewnie nic nie straciliśmy, bo było podobnie jak teraz. Także zapraszamy do Was na dalszą, na dalsze oglądanie tego, tego miejsca. Naprawdę warto, super miejsce. Polecamy. Zobaczcie, jak to wygląda. No, ale to pracy musiało kosztować, nie?
Ale nie wiem, czy to popatrz, bo tutaj są różne tabliczki. Nie wiem, czy to każda firma jakaś gdzieś tam, wiesz, nie ma też jakiejś formy reklamy dla siebie.
Bardzo możliwe, ale bardzo ładnie to wygląda.
To najlepsze jest, że co roku jest inny wystrój, nie?
Tak? Co roku inaczej? O kurde. To się musieli napracować. Zobaczcie, jak to wygląda. No coś nieprawdopodobnego. Sztuka z kwiatów. Super, idziemy dalej, idziemy kupić jakąś zabawkę, pamiątkę i później podążamy dalej, bo tu jest chodzenia na parę godzin, a dzisiaj będzie niestety padać. No ale cóż. Kupiliśmy bilety, to jesteśmy. Do później. Słuchajcie, miało padać, a zrobiło się tak ciepło, że trzeba się rozebrać normalnie. Gorąco. Słoneczko świeci. Piękne kwiaty. Co ja was będę zanudzał? Co ja was będę zanudzał? Pooglądajcie sobie to.
I miss you, baby. I'm going crazy. Can you just stay with, stay with me tonight? I need to call you so I can tell you I got a tattoo because of you. I have been thinking about you lately. Sign after sign reminds me of you, babe. You know how to love me, know how to touch me. Can't get you out of Out of my mind, babe.
Powiem wam, że kolory tych tulipanów normalnie są przepiękne. Ślicznie to wygląda. Jeśli co roku jest zmiana tej wystawy, to jestem w szoku. A tu macie tą fontannę i zza fontanny wyłania się piękny widok kolejnych kwiatów. Juliuś, puść ten, puść tę linkę, idziemy dalej. O. No, co to robisz? No patrzcie. Bardzo fajne miejsce, a to chyba są rzeczywiście firmy, które się zajmują. No, Julia sobie znalazła hobby, łapać za linki. Dobra, puszczaj linkę, idziemy dalej. Co ty o tym myślisz wszystkim, Julia? Fajnie.
Loda i zabawkę.
Loda i zabawkę chcesz, tak? Mhm. A o kwiatach co myślisz?
Nic.
Nic nie myślisz o tych kwiatach? Nie są ładne? Nie! Czyli nie polecamy przyjazdu, bo Julia nie poleca, nie? Nie, polecamy, fajne są, nie? Fajne są, pewnie. Pokaż, jak fajne są. Takie fajne są.
I my chcemy loda.
I my chcemy loda. Zaraz będziemy, mama już stoi w kolejce po loda.
I musimy nie loda mieć.
Dobra.
Mama.
O. Coś nieprawdopodobnego.
We love to party, we some Bacardi, but baby, are we gonna be forever? I wanna.
Powiem wam, że bardzo dużo Japończyków i Chińczyków. Chyba Japończyki i Chińczyki lubią e, kwiaty, nie?
Ogrodu.
No, macie przykład. Potrafią tak stać przez pół godziny, nie? Dla jednego zdjęcia. Cóż za poświęcenie. Tutaj widzicie? Selfie sticky, selfie, selfie.
To są tulipanosy, takie wielkie, Jula.
To już jest rzeczywiście tulipanos.
No. No, <laughs> to jest tak. Zobaczcie, co jest w środku takiego tulipana. O, tak wygląda w środku. Nie wiem, czy to kogoś interesuje w ogóle. <laughs> Ale tak to wygląda. O kurde. No i słuchajcie, w takich okolicznościach zjedliśmy sobie rybkę przed chwilą. Taka polana. Tu zobaczcie. A tam przed chwilą były oświadczyny, nie? Romantyczne w cholerę, co? Że przyjeżdżają ludzie tutaj, żeby się oświadczyć. No super romantyczne. <laughs> Dobra, zostawię to bez komentarzy. No i słuchajcie, wchodzimy do kolejnego pawilonu i patrzcie, co znalazłem. Idziemy zobaczyć to. Patrzcie, jaka stara przyczepa. Cóż za urokliwy zestaw. Fajny zestaw. Nie? Fajny zestaw? Stara przyczepa, stare auto. Patrzcie, jakie to są kwiaty. Wow.
With you, the sun is shining twenty-four seven. 'Cause when we're together, it feels like we're in heaven. If it will get dark, you'll be my million stars. I know I can lean on you.
No i słuchajcie, znalazło się coś dla najmłodszych też, czyli mini zoo i plac zabaw.
Pasiony kurak.
Halo, kurczak!
<laughs> Halo, kurczak. Kurczak.
Kurczak!
Patrz, idzie kuska, patrz, Jura.
Halo, kuczka!
No.
Tata, chodź, idziemy.
Idziemy? Dobra.
Gdzie mama?
Tam gdzie mama idzie? Okej. To podążamy za mamą. Okej. Tutaj mężczyźni oczywiście mecz na ławce oglądają. Stop? Czemu stop? Tu nic nie ma. Pa, jaki tam kurczak wypa- wypasiony jest, pa. Pa, jaki spasiony kurczak. Patrz tutaj, tu. Popatrz, jaki kurczak wypasiony. Czekaj, pospuść ją. Patrz.
Patrz, jaki jest spasiony kurczak.
Wow, ale jest na wypasie. No, patrz, jaki duży. No. Okej. Słuchajcie, jesteśmy na tarasie widokowym, na którym widać całe pola kwiatów. Ech, myślałem, że to będzie lepsze. To lepszy był ten labirynt. Patrzcie, trzeba było przejść tutaj labiryntem. Mhm. Czekaj, zrobię wam zdjęcie, nie?
Co powiedziała?
Oh, you catch me like a leaf falling from a tree. If you be a shooting star, I'll make a wish. No, I don't fake this kind of feeling, never felt so real. My heart is on the table, 'cause you're my everything. I do, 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 do. I wanna marry you. 'Cause when you're around, I know it's true. The way you make me feel is so good, baby. So good, so good. Every single day we spend apart, I wanna be with you. Baby, take my hand, hold it tight, just like you do. Feels so good, So good. When I wake up in the morning and I see your face, I'm becoming blind by your dazzling grace. What a beautiful feeling to be close to you. There's nothing else I wanna do. Ooh, from the fields of flowers you chose to pick me. You're spreading sugar on my misery. And I don't fake this kind of feeling, never felt so real. My heart is on the table.
I witajcie w nowym dniu, ten sam vlog, czyli końcówka Keukenhof. Mam nadzieję, że kwiatki Wam się podobały. A tym razem niespodzianka, popatrzcie, jadę sobie w kamperku i nie ma ze mną nikogo. Tak, tak, nie ma nikogo. E, dziewczyny zostają w Holandii na cztery dni, ja jadę spełnić swoje marzenie o podróży do Normandii. Zawsze fascynowała mnie druga wojna światowa, nie tyle co fascynowała, to co historia mnie fascynowała drugiej wojny światowej. I chcę zobaczyć te kultowe miejsca, czy tam miejsca walk, te plaże, te klify, to wszystko, co się działo we Francji podczas lądowania aliantów. Także jadę spełnić te marzenia, mam cztery dni na to. Jestem właśnie w drodze, jest godzina dziewiętnasta. Zamierzam dzisiaj dotrzeć do Francji, co już pewnie widzieliście w shorcikach, bo zaraz nagramy jakiegoś shorta. O, korki już się zaczynają, super. Także nic, zapraszam Was na tego vloga, to jeszcze nie koniec, był Keukenhof, teraz trochę jazdy, pokażę Wam. Nie wiem, czy coś się będzie działo, mam nadzieję, że tak. No i co, zobaczcie, jak będzie wyglądała moja droga, samodzielna droga, czy samotna droga do Francji, do miejsca, które zawsze chciałem zobaczyć. Zostańcie ze mną. No i witajcie, dojechałem do Normandii. Kolejny dzień, siódma rano, wychodzę właśnie z takiego kamperstopu. Był pełniusieńki, stałem tutaj dzień wolno w nocy. Na szczęście dzisiaj rano ktoś wyjechał i zrobiło się miejsce. <clears throat> Zapraszam Was na tą krótką serię z Normandii. Ze cztery odcinki będą na pewno. Ten odcinek już jest długi, także kończymy go. Zaraz zaczynam następny odcinek. Do zobaczenia w następnym odcinku. Nie zapomnijcie zostawić suba i łapki w górę. Albo łapki w dół. Do zobaczyska, miłego dnia.
Think I do, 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 do. I wanna marry you. 'Cause when you're around, I know it's true.